Dowiedzieliśmy się już praktycznie wszystkich informacji o sezonie 7 Diablo 4 oraz o nadchodzącym PTR-ze, na którym będziemy mogli ten sezon przetestować. W PTR patcha 2.1 lub tak zwanego sezonu 7 będziemy mogli zagrać już od 3 grudnia i tak jak zawsze będziemy mogli pograć tydzień, czyli do 10 grudnia. Ponownie będą mogli grać jedynie gracze, którzy mają grę na PC, a dokładnie to rzecz ujmując na platformie Battle.net. Więc nie przedłużając, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Darthian. Jeżeli ktoś oglądał wczorajszy filmik odnośnie Early Accessu z PoE, no to przepraszam, że jestem tak samo ubrany.
Strasznie wczoraj zachlałem.
Zarwałem nockę, montując tam ten filmik, teraz od razu robiłem notatki z tego PTR-a, z tego Campfire'a, od razu to nagrywałem, od razu to montowałem, no ogólnie ciężkie dni <laughs> miałem dwa. Teraz jednak już przechodząc do konkretów. Ogólnie twórcy zaczęli od samego początku z jakiegoś dziwnego powodu rozmawiać o balansie klas, zazwyczaj robią dużo później, więc ja pozwolę sobie trochę przestawić kolejność, tak żeby po prostu też ten filmik był ciekawszy i żeby miał więcej sensu, więc my balans klas sobie zostawimy gdzieś tam pod koniec, a na początku zaczniemy od tego mięska, które no w sumie obchodzi chyba największą ilość osób, no po to tu jesteśmy, po to jest ten Campfire Chat, o co właściwie chodzi z sezonem 7. I oczywiście najpierw pozwolę sobie, jak to często robię przy tych filmikach, na nieco prywaty i pewnie po thumbnailu oraz tytule filmiku już się domyślacie, co zamierzam mówić. Sezon 7 to jest reskin sezonu drugiego i części sezonu pierwszego. I serio chciałbym żartować, oczywiście jest to taka lekka hiperbola, no ale właśnie niestety tylko i wyłącznie lekka. To jest po prostu sezon drugi z lekko przerobionymi nazwami, z lekko przerobionym działaniem skilli, z lekko przerobionymi Helltide'ami, które się wtedy nazywały chyba Blood Harvestem. Nowe gemy to są po prostu lekko przerobione Malignant Hearty i moim zdaniem osobiście gorsze Malignant Hearty. Także jeżeli się zastanawialiście kiedykolwiek, dlaczego Blizzard tak niechętnie chce zostawiać mechaniki swoich poprzednich sezonów w grze, no bo jakby wszyscy oczekiwali, że w sumie no będzie jakiś sezon, no to nie wiem, na przykład, że Malignant Hearty zostaną w grze, że wampiryczne moce w jakiejś formie zostaną w grze albo coś w tym stylu, że nie wiem, Volty zostaną w grze, no to mamy najwyraźniej odpowiedź, dlaczego Blizzard tak niechętnie to robi. No robią to po prostu po to, żeby w razie czego, jeżeli skończą im się pomysły, żeby po prostu mogli jeszcze raz wrzucić bardzo podobny, niemalże identyczny content i będą się modlić, że może ludzie zapomnieli, że te parę sezonów tego robili coś praktycznie identycznego. W sumie to nawet by trochę pasowało, bo to trochę jak ze Star Warsami Disneya, nie? Że jak była ta nowa trylogia Disneya, to wszyscy widzieli w niej przeróbkę od czwartej do szóstej części, tutaj mamy podobne, no bo jakby nie patrzeć, siódmy sezon jest tak naprawdę drugim sezonem dodatku, więc no robimy w nim dokładnie to samo, co w drugim sezonie podstawki. No i niestety, moim zdaniem jest to kurwa nieśmieszny żart i nawet jakbym nie chciał tego przyrównać do Path of Exile 2, które miało pokaz dokładnie w tym samym momencie, no o czym duża część z was wie, no to i tak byłbym wkurzony, gdyby tego pokazu PoE dwójki nie było. Wkurzony chyba jest nawet sam Rod Ferguson, który zesrał się na Twitterze, tutaj macie w ogóle tego tweeta, i po streamie GGG uznał, że no może jednak ARPG powinny być znowu nazywane Diablo-like'ami. No i nie, Rod, oby, oby kurczę nie, bo ja ogólnie się zgadzam z Rodem w jednym aspekcie. Ja nie rozumiem, dlaczego nagle wszystkie hack and Są wrzucane do bardziej ogólnego worka, jakim są ARPG, bo ARPG to jest bardzo wielka grupa i bardzo niezdefiniowana też często grupa. Jakby skoro hack and slashe miały od zawsze swój podgatunek, dlaczego to nagle wyciągnęliśmy to do góry z jakiegoś dziwnego powodu? Ale nie Rot, to nie powinno się nazywać Diablo-like'ami. Nie wiem, Rot teraz w jakimś takim dziwnym sensie, przynajmniej ja to tak odebrałem, chyba większość osób tak odebrał, próbuje jakoś, nie wiem, umniejszyć PoE, tak próbując pokazać, że ej, PoE, ale wiesz, Diablo jako franczyza było pierwsze i może, wiecie, warto pamiętać, kto tutaj jakby rozpoczął, kto jest królem tego wszystkiego. No moim zdaniem wyszło to trochę niesmacznie, no i widać moim zdaniem ewidentny lekki ból dupy z powodu pokazu Path of Exile 2. Ale nie chcę już rozmawiać o Path of Exile 2. Wracając do jakby sezonu siódmego, który jest kopią sezonu drugiego. Ja wiem, że oni nawet sami się z tym nie kryją, bo oni wprost podczas tego Campfire'a mówili, że to jest w sumie mechanika sezonu drugiego i że oni ją przewracają. No ale serio, nawet jeżeli to był spoko sezon, no bo był jak na standardy Diablo 4, nie ma co mówić, że nie, no to teraz będziemy go mieli parokrotnie, bo się udał. Ta iteracja nawet nie jest jakoś super ciekawa albo jakoś super inna, to jest po prostu, no tak jak mówiłem już parę razy, wzięcie i zerżnięcie tego samego. Już też nie chcę przedłużać tego wstępu, w podsumowaniu jeszcze trochę na ten temat pogadam. Koniec mojego rantu, teraz czas na informacje. Jeżeli chodzi o PTR, to na nim również zobaczymy mechaniki sezonowe. Jest to tak naprawdę pierwszy raz, kiedy takowe pojawią się na PTR-ze, no bo zawsze były tylko podczas PTR-ów zmiany do trzonu gry. Dodatkowo, tak jak mówiłem, twórcy przyznają, że jest to powrót do pożyczonych mocy, tak jak to miało miejsce w sezonie drugim, tylko tym razem zamiast wampirów będzie magia wiedźm, Witchcraft. Będziemy mogli używać tej magii, no wiedźm z bagien, które poznaliśmy chociażby w ciągu kampanii Diablo 4. Naszym głównym celem w sezonie będzie zabijanie Blood Servantów, znaczy przepraszam, Headrottenów. No nie wiem, jakim cudem mogłem pomylić ze sobą te dwie zupełnie różne mechaniki tych dwóch zupełnie innych przeciwników, przepraszam najmocniej. I będziemy z nich zbierać Restless Rot i jest to waluta sezonu, tak samo jak w sezonie drugim była tą walutą krew. Wokół Tree of Whisper, bo w ogóle też dużo będzie powiązane z Tree of Whisper podczas tego sezonu, będą altary wiedźm i tam możemy wymieniać Restless Rot na moce wiedźm. Moce wiedźm zakładamy praktycznie w identycznym menu, jak miało to miejsce z mocami wampirycznymi. Mamy miejsce na 6 skilli, 5 normalnych i 1 mocny, unikalny. Możemy ulepszać nasze moce za pomocą Restless Rotu z poziomu tego menu, czyli no dokładnie tak samo jak to miało miejsce z wampirycznymi mocami. Standardowo nagrodami jest reputacja, kto by się tego spodziewał. Żeby levelować rangę, trzeba robić Tree of Whispers, a nagrodami są oczywiście jak zawsze crafting materiały i przedmioty i na końcu również mamy Sparka za ukończenie całej reputacji i w ramach sezonu odblokowujemy również konkretne umiejętności z magii wiedźm. Oprócz tych zwykłych altarów, które będą wokół Tree of Whispers, będą też Forgotten altary, które są poukrywane w dungeonach. Żeby odblokować niektóre moce, no to trzeba będzie takiego altara znaleźć, co ma zachęcić graczy do eksploracji i robienia dungeonów, które normalnie mieliby w dupie. Czyli zamiast zrobić coś ciekawszego z dungeonami, trzeba zmusić graczy do ich chodzenia, bo inaczej nie dostaną wszystkich mocy sezonu, nie będą w stanie się cieszyć w pełni kontentem sezonowym.
Będzie ponad 20 mocy związanych z magią wiedźm i twórcy podczas Campfire'a zdecydowali się pokazać 4 z nich. Pierwsza to jest Poison Frog Servant. Przyzywamy taką żabę, która atakuje i zatruwa naszych przeciwników, a dodatkowo przyciąga ich językiem i tauntuje na sekundę, czyli po prostu przeciwnicy atakują tą żabę przez sekundę zamiast gracza i kiedy żaba umiera, to wybucha. Zadaje przy tym bardzo duże obrażenia od trucizn i ta eksplozja to zawsze będzie Critical Strike. Drugą umiejętnością jest Doom Orb. Lata sobie taka kulka ognia wokół naszej postaci i zadaje obrażenia od ognia. Dodatkowo może raz na jakiś czas wystrzelić w odległego przeciwnika, a zabijanie potworów lub zadawanie obrażeń bossom zwiększa obrażenia tego orba o 5%, a kiedy natomiast osiągnie 100%, to wybucha, zadając duże obrażenia i po 3 sekundach ponownie się pojawia. Trzecią umiejętnością jest Vengeful Spirit. Przyzywamy duszka, który działa podobnie jak żaba, jest to taki nasz chowaniec, tylko on co 15 sekund pojawia się na 10 sekund, no czyli innymi słowy, prościej tłumacząc, co 5 sekund znika. Dziękuję Blizzard, że nie mogli się tego w taki sposób ująć. Kiedy jest aktywny, to wszystkie obrażenia, jakie otrzymamy, on przejmuje na siebie i kiedy całe jego HP się skończy, to zaczyna skakać po przeciwnikach, maksymalnie 8 razy może się odbić między przeciwnikami, sorry, maksymalnie do 8 przeciwników może się odbijać, chyba nie ma maksymalnej liczby przeskoków, no i zadaje im przy tym shadow damage. Ostatnią umiejętnością, jaką nam pokazały, jest Piranado, czyli takie tornado z piranii. Kiedy przeciwnik ma na sobie efekt heksa i aury, to są nowe efekty, które dostajemy wraz z mocami wiedźm, no to jest szansa, że pojawi się takie właśnie tornado z piranii, zacznie wirować i zadawać olbrzymie obrażenia przez 20 sekund i to tornado może zespałnić się tylko raz na 20 sekund, czyli innymi słowy to jest takie zabezpieczenie, żebyśmy nie mogli mieć kilka tornad w tym samym momencie. Pewnie myślicie, że jest jakaś zupełnie nowa aktywność sezonowa? No powiedzmy, ponieważ jest to Headhunt, czyli kolorowy Helltide, kto by się spodziewał. Mamy nowe obszary, w których możemy znaleźć Headrottenów, o których mówiliśmy wcześniej. Na tych obszarach będą nowe Whispery połączone ze starymi. Robienie Whisperów na obszarze tego nowego Headhunta będzie miało szansę na zespałnienie Headrotten bossa, a po zabiciu go możemy dostarczyć jego głowę do Tree of Whispers i w zamian dostajemy Occult Gem, czyli to są właśnie te upośledzone Malignant Hearty z sezonu pierwszego, o którym wam wcześniej mówiłem. I ogólnie Occult Gemy, identycznie jak Malignant Hearty, można wsadzić w biżuterię i będą one dostępne tylko w trakcie sezonu, więc jeżeli wasza postać pójdzie po sezonie na Eternal, no to niestety te gemy znikną. Occult Gemy, w przeciwieństwie do Malignant Heartów, nie wymagają od gracza żadnej decyzyjności i dlatego mówiłem, że one są jakby gameplayowo są mocniejsze, to jest totalny power creep moim zdaniem nad zwykłymi gemami, no ale uważam, że jest to nietrafiony do końca pomysł, no bo wcześniej chociaż gracz się musiał zastanowić, czy na pewno moc serca jest warta pozbycia się armora albo resistów, trzeba było kombinować troszeczkę. Teraz chuj z tym tak na dobrą sprawę, masz i armor, i resisty, co prawda mniej niż jakby w dedykowanym gemie na armor albo w dedykowanym gemie na resisty, no ale tak czy inaczej dostajesz te statystyki, dostajesz tego moc, więc myślę, że przez samo to połączenie to jest już totalny power creep nad gemami i totalnie nie będzie trzeba się zastanawiać, czy używać gemów, czy tego occult gema. Mam nadzieję, że się mylę, ale niestety coś tak nie czuję. I jako przykłady zostały pokazane trzy occult gemy. Elder Sigil.
On daje boosty do wszystkich skilli, kiedy bijemy przeciwnika, który ma na sobie heksa, czyli klątwę, to jest ta nowa mechanika od magii wiedźm. Killing Wind. Kiedy mamy 3 albo więcej Eldritch Witch Power, to mamy zwiększony movement speed i critical strike chance. Oraz Dust Stone. Za każdą aurę oraz heksa, jakie ma na sobie przeciwnik, dostają od nas zwiększony damage. Co na przykład potencjalnie się może kombować ciekawie z tą piranią. Ogólnie głównie Occult Gemy mają być wsparciem dla skilli tych wiedźm i pozwalać na ciekawsze ich używanie. Update dostaje również samo Tree of Whispers, ponieważ zwiększono liczbę merchantów w okolicy Tree of Whispers i nieco zmieniono ich ułożenie, żeby łatwiej i szybciej było się po nim poruszać, jako że w tym sezonie no, będziemy spędzać przy Tree of Whispers sporo czasu. Dodano Raven of the Tree na terenie Headhuntów i chodzi z tym o to, że jeżeli wbijemy Tree of Whispers, no to wcześniej musieliśmy na przykład przerywać nasze aktywności, które robiliśmy w otwartym świecie, wrócić się do Tree of Whispers, odebrać nagrodę, no bo inaczej jakbyśmy przy okazji robili jakieś Whispery, no to nam by ich nie zaliczało. Teraz możemy zrobić tą całą mechanikę, czyli oddawanie tego favoru i odbieranie skrzyneczek, właśnie podchodząc do takiego Raven of the Tree, przez co nie musimy jakby wychodzić z terenu Headhuntu, no i trzeba przyznać, że to jest wygodne quality of life. Do samego Tree of Whispers dodano Ancestral Cache i to są rzadkie skrzyneczki, podobno mają być naprawdę bardzo rzadkie, ale wiadomo, jak z tym bardzo rzadkie u Blizzarda bywa. No i jak je otworzymy, no to mamy gwarantowany drop Ancestral przedmiotów. <laughs> No i to w sumie tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o sezon, powiem wam szczerze. A jeżeli chodzi o moje przemyślenia takie dokładniejsze, no to tak jak powiedziałem, zapraszam na koniec filmiku, bo jak teraz się odpalę, to nam uciekną jakiekolwiek merytoryczne informacje, więc przechodzimy dalej. Następnie twórcy przeszli do update'ów związanych z gameplayem, a więc Ultimate Skille dostają kolejny update. Poprzednio twórcy wprowadzili system levelowania ultów i wcześniej po prostu, wiecie, kupowaliśmy te ulty i tyle. A od dodatku i sezonu szóstego możemy w nie dawać rangi, tak jak do normalnych skilli. Teraz dodatkowo, kiedy wbijemy ulta na maksymalną rangę, to dostaje on dodatkowy bonus, którego normalnie w ogóle nie ma. Dodatkowo powstały nowe perki w Skill Tree i Paragonie, które wzmacniają jeszcze bardziej ulty. Także po tych zmianach w teorii powinno się pojawić więcej buildów, w których tak naprawdę głównym skillem jest właśnie ult. Dodano też nowe Legendary Power, które właśnie mają wspierać te ultimate ataki. Jeden z nich sprawia, że rzucenie ulta zwiększa damage na 8 sekund i daje 4 rangi do danego ulta, znaczy chyba ogólnie do wszystkich ultów, a drugi sprawia, że rzucenie ulta zwiększa damage ulta i może się to stakować do 10. Kiedy dobijemy 10 staków, to wszystkie cooldowny oraz ten bonus się resetuje. Więc potencjalnie daje to jakiś może pomysł na próbę stworzenia jakiegoś builda, który non-stop by sobie resetował cooldowny. Oprócz tego mamy zmianę w runach. Wiele run dostało update'y, na przykład wszystkie invocation runy mają teraz mechanikę overflow i koszty wielu tych run zostały zmniejszone, aby częściej się używały i żeby częściej ta mechanika overflow występowała. Część run rytuału natomiast dostało redesign, żeby miały większy potencjał na spowodowanie overflowa. W paru runach zostały dodane cooldowny, które się teraz nazywają exhaustion, zmęczenie, Żeby nie doprowadzać do sytuacji, że będzie można zrobić totalnie zepsuty build. Chodzi o to, żeby runy dawały mocny power spike, ale żeby nie wydarzyło się to cały czas. Więc na przykład mamy taki efekt, że nie wiem, wydarzy się coś super, ale potem przez kolejne 3 sekundy to się nie może wydarzyć. Ogólnie założenie jest takie, żeby robić runewordy, które będą jak najczęściej overflowowały, żeby nam dawały jak najwięcej tych takich, wiecie, skoków mocy. Dodane zostały również trzy zupełnie nowe runy. Runa Nagu, trzeba mieć jednego summona, który żyje dłużej niż 5 sekund i dostaje się wtedy offering za każde 6 summonów. Więc idealnie jest to coś dla minionów, druidów albo minion nekromantów. Igni. Co 0,3 sekundy przechowuje on offering maksymalnie do 500 i co te 0,3 sekundy daje 25 offeringu. Żeby natomiast uwolnić ten offering, to trzeba rzucić skilla, który nie jest basic skillem. Czyli jeżeli chcemy użyć maksymalnej ilości offeringu, czyli 500, no to musimy rzucić takiego skilla po minimum 6 sekundach. Chuck. Tutaj mamy Invocation Rune, który wymaga 20 offeringu i uwolni Lightning Bolt Druida. To są oczywiście tylko przykłady do tych run, więcej zmian i w sumie jakby wszystko to są tylko przykłady, no i więcej tych rzeczy po prostu będzie w patch notach, które pojawią się w środę. Teraz przejdźmy na szybko do klas. Oczywiście, jak się pewnie domyślacie, większość rzeczy po prostu dostaje buffa. Ja jak zwykle nie znam się do końca na wszystkich klasach, jestem casualem, więc nie zawsze jestem w stanie określić, czy te zmiany były potrzebne, czy nie były potrzebne, jak realnie wpłyną na grę, więc to zostawiam wam do oceny. Barbarian. Wiele buffów do wielu skillów i pasywek. Hammer of the Ancient ma zwiększony damage z 70 do 80%. Jako przykład zmian podano Walking Arsenal, gdzie buff do damage został zwiększony z 8 do 15%. I kiedy trzy efekty są aktywne, to zamiast 10% zwiększonych obrażeń i attack speed, mamy o 20% zwiększony crowd control oraz attack speed. Earthquake z kolei no również dostaje buffa. Nie tylko do obrażeń, ale też obrażenia będą zwiększone po prostu po rzuceniu skilla, a nie kiedy w nim stoimy. Mamy też nowe Legendary Power, Aspect of Incendiary Fissure, zwiększa obrażenia od Earthquake'a i zmienia rodzaj obrażeń na ognisty. Sorcerer. Dostosowano wiele rzeczy w buildach, które zmuszały gracza do używania Burning Conjuration, żeby w jakikolwiek sposób móc rywalizować z innymi buildami czy też klasami. Miało się wrażenie, że żeby móc grać pod ogień, tak naprawdę jest tylko jeden build i twórcy chcą, żeby było więcej różnorodności. Jako przykład Firebolt Enchantment zamiast sprawić, że skille dostają dodatkowy burning damage, teraz ten enchantment ma 10% szansy na to, że zadawanie ognistych obrażeń będzie leczyć za 4 sekundy maksymalnego HP. Ja ogólnie tylko w jednym sezonem grałem Sorcererem, ale przyznam szczerze, że build pod ogień, który macie healować, jakoś strasznie dziwny mi się to wydaje. Mam wrażenie, że to w ogóle synergii nie będzie miało, ale jeżeli się mylę, to oczywiście dajcie znać w komentarzu, bo tak jak mówiłem, grałem Sorcem tylko w jednym sezonie. Devouring Blaze. Wcześniej dawał 7% zwiększone obrażenia od krytów w płonących przeciwników, a jeżeli mieli crowd control, to 10%. Teraz po prostu Pyromancy skille zadają o 10% większe obrażenia od krytów. Ball Lightning dostał zmiany. Tutaj możecie przeczytać, ale z grubsza chodzi o to, aby uprościć perki i skille, żeby po prostu były prostsze, bardziej przejrzyste i nie wymagały jakichś dziwnych warunków.
Nowe unikaty. Strike of Stormhorn, Ball Lightning wybucha przy uderzeniu i stunuje przeciwników, jeżeli stanie się to na maksymalnej odległości, oraz Super Ball Lightning są większe i zadają 100% więcej obrażeń, mają większy Lucky Hit Chance i stunują na 3 sekundy. Zaś drugim unikatem jest Ocus Catalyst. Ball Lightning okrąża twoją postać i tworzy pole statyczne, które zadaje obrażenia przeciwnikom oraz daje efekt Unhindered. Przy okazji każda klasa dostaje po dwa unikaty na jeden slot, więc to ma być takie, wiecie, do wyboru to albo to, takie bardzo niby build definiujące unikaty. Druid. Nazwano zmiany jako sezon wilkołaków, bo jest bardzo dużo buffów dla wilkołaka oraz do poison buildów. Raging Shred dostał buffa, że oprócz wcześniejszego działania jest silniejszy oraz sprawia, że przeciwnicy otrzymują większe obrażenia od poisona przez kolejne 5 sekund. Savage Boulder. Zamiast Critical Strike Chance, bo jakby ten boulder mógł w dwie strony iść i one były bardzo podobne, to teraz mamy Poison Boulder, który zadaje dodatkowe obrażenia od trucizn przez 4 sekundy. Blood Howl. Mocny buff, jeżeli zostajemy w formie wilkołaka, to mamy zwiększony damage dodatkowo w tej formie. Więc jakby jest takie zachęcanie, żeby jednak zostać w tej formie wilkołaka jak najdłużej. Dodatkowo mamy dwa nowe aspekty, Aspect of Blurred Beast. Teraz Shred zadaje więcej obrażeń oraz w zależności od dystansu może zadawać dodatkowe 4 obrażenia i przy okazji mamy rework wizualny i powiem szczerze, że całkiem elegancko to wygląda. Oraz Aspect of Wolf's Rain. Gdy używamy Hurricane, to nasze wilki również dostają małe huragany i każdy huragan zadaje 15% damage'a za każdego wilka, więc im więcej wilków, tym mocniej. Rogue. Usunięte animacje odskoku przy używaniu caltropsów, przez co skill powinien być bardziej użyteczny. Necromancer. Blood Necro dostaje buffy poprzez ulepszoną itemizację oraz nowe synergie z mechaniką Overpower. Do tego Rathma's Vigor, kluczowa pasywka, tak zwana ulti pasywka, została zbuffowana poprzez zwiększenie damage od Overpower, ale musimy być dłużej zdrowi o 3 sekundy niż wcześniej. Dwa unikaty pod Blood, obydwa to spodnie. Kasim's Legacy, Bloodwave to teraz dwie fale, które spawnią się po bokach i zmierzają do postaci, zadając mnóstwo obrażeń i jest to bardziej ofensywna forma Bloodwave'a. Indira's Memory, Bloodwave staje się Bone Skillem i spawni Bone Prison po zakończeniu swojego lotu, a dodatkowo Bone Spear jest teraz Blood Skillem i będzie pobierał 10% max życia, ale za to po uderzeniu przeciwnika, jeżeli są przy nim zwłoki, to stworzą one kolejne Bone Speary, które polecą w stronę przeciwnika, więc potencjalnie może być to nawet ciekawy unikat dla minion nekromanty, no, który bardzo często ma dodatkową generację zwłok po prostu. Spiritborn. Naprawiono dużo bugów, które sprawiały, że Spiritborn zadawał dużo więcej obrażeń niż powinien. Zbufowano Czerwa oraz Razor Wingsy, znerfiono unikat Rod of Kepeleke. <laughs> Śmieszna nazwa w ogóle.
Twórcy uważają, że teraz Spiritborn powinien być o wiele bardziej zbalansowany i powinien być na równi z pozostałymi klasami. Uwierzę, jak zobaczę w praktyce. Dodatkowo Spiritborn dostaje nowy legendary aspekt pod Razor Wingi, co łączy się z tym, że no mieliśmy widzieć buffy dla tego skilla. Tak samo buffy dostają unikaty, które nie były tak popularne, no bo były po prostu słabe. Przykładem jest to, co widzicie na screenie, czyli Ring of Writhing Moon. Teraz przejdźmy do Quality of Life, bo dostaliśmy informacje odnośnie właśnie paru takich zmian, jak na przykład migrację Paragona, Power Rolle na unikatach, Ancestrale i wiele innych. Jeżeli chodzi o migrację Paragona, to szczerze średnio zrozumiałem, o co chodzi. Ma być jakiś system, że możesz wbić 300 Paragona na Eternalu poprzez levelowanie Paragona na kilku postaciach w ciągu kilku sezonów. Tak jakby ten exp Paragona będzie ci się jakoś sumował na koncie na jednej postaci w Eternalu, przez co tak naprawdę możesz wbić ten 300 grając kilka postaciami? Coś w tym stylu, ale mówię, nie jestem tego do końca pewien. Jeżeli chodzi o te unikaty, to chodzi o to, że jak mamy widełki na unikatach, to ta minimalna wartość będzie się zwiększać w zależności od ilości greater affixów, jaki mamy na unikacie. Więc załóżmy, że mamy jakiś unikat, który daje nam, nie wiem, od 20 do 50% zwiększony damage. To są jego widełki. Więc jeżeli mamy na nim jeden greater affix, no to minimum to już będzie 25% zamiast 20, jaki możemy wyrolować. Dwa greater affixy to 30% zamiast 20%, no i tak dalej, i tak dalej. Chodzi ogólnie o to, żeby uniknąć sytuacji, że komuś dropi na przykład unikat z trzema greater affixami, no ale na statach, które już nie mają tych greater affixów, mają najniższe role. No i wtedy jest taki trochę śmiech przez łzy. Ancestrale z kolei teraz będą zawsze dropić z najlepszym Legendary Power i będzie ich dropić więcej. Ech. Twórcy ogólnie twierdzą, że nie będą padać z nieba, więc nie ma się o co martwić, no ale one już padają jak z nieba, więc w sumie nie wiem do końca, co mieli na myśli. Będzie nowy sink na gem fragmenty, będzie można za pomocą gem fragmentów crafcić legendary amulety i legendary ringi. Class questy dostają update. Moim zdaniem to jest jeden chyba z najlepszych quality of life zmian. Nie trzeba już będzie robić class questów na każdej postaci w każdym sezonie. Jeżeli jedną postacią zrobisz class questa, to każda kolejna postać po prostu dostanie jego nagrodę, wbijając wymagany level i tyle. Więc na przykład, żeby odblokować golema, po prostu musimy wbić 30 level nekromantą, nie musimy robić żadnego questa, jeżeli to zrobiliśmy na chociaż jednym nekromancie. Fajna zmiana faktycznie, bo robienie tych questów w każdym sezonie była no mega frustrująca. Musicie jedynie zalogować się na istniejącą postać, która już ma tego questa zrobionego, no i wtedy na całym koncie odblokuje się ten quest dla wszystkich przyszłych postaci. Jeżeli chce ktoś robić te questy tak czy inaczej, no po prostu, nie wiem, lubi, to jak najbardziej ma dalej tę możliwość. Armory. W końcu Blizzard po wiecznych prośbach i wiecznym wymigiwaniu się od tego pytania powiedział, że dostajemy armory. Można zapisywać, wczytywać i nazywać swoje buildy, czyli to jest po prostu system loadoutów. Wybieramy tam wszystko, itemy, skille, skill tree, paragony i tak dalej. Pozwala nam na dynamiczne i łatwe swapowanie buildów. Osobiście nie jestem fanem takich rozwiązań, no ale w D4 to już tak jest na tyle ułatwione, że to jest w sumie tylko taka po prostu Ułatwienie na zasadzie, że zbieramy to wszystko w jednym miejscu w UI, które ogranicza tylko nasz czas przeklikiwania, chociaż trzeba przyznać, że zmienianie armory nie kosztuje golda, co już jest trochę bardziej kontrowersyjną decyzją, bo możemy po prostu się swapować za darmo między tymi buildami. Sloty w armory są character bound, czyli no, nie są dzielone między postaciami, co jest chyba oczywiste i z tego, co widzimy na screenie, jest 5 slotów. No i zanim przejdziemy do Q&A, to jeszcze ostatnie szczegóły o PTR, ponieważ chodzi o to, mamy taką ciekawostkę, że w PTR 2.1 gracze mogą sami kopiować swoje konta do PTR, żeby upewnić się, że ich wersja będzie najnowsza. A może z drugiej strony ktoś celowo nie będzie chciał kopiować, a może z drugiej strony ktoś celowo nie będzie chciał kopiować swojego konta na PTR, żeby mieć zupełnie świeże doznanie, jak na przykład będzie wyglądał leveling. Tak to jak tam na przykład miało miejsce w sezonie 6, gdzie sporo osób było bardzo ciekawych, jak będzie wyglądał leveling po tych wszystkich reworkach, a w sumie nie do końca mieli taką możliwość, no bo dostawali paragony ze swoich poprzednich postaci. Boost PTR będzie oczywiście zawierał dodatkowo rzeczy powiązane z sezonem, unikaty, moce wiedźm i rzeczy powiązane z progresją wiedźm. No i na końcu standardowo przechodzimy do Q&A, pytania od graczy, gdzie ja wybrałem takie moim zdaniem najciekawsze. Czy będzie rework masterworkingów albo obniżenie kosztów? Możliwe, że tak. Matko święta. W końcu wszystko powinniśmy dostawać od ręki, nie powinniśmy grindować w grze hack and slash, więc twórcy się temu przyjrzą. Czy przedmioty w Armory będą chronione, żeby ich niechcący nie sprzedać albo nie rozwalić? Czy będą w jakiś sposób oznaczone? Tak, przedmioty w Armory będą miały specjalne oznaczenia, że są w Armory i automatycznie oznaczą się one jako ulubione, więc żeby coś z nimi zrobić, to trzeba by je było oznaczyć z ulubionych, no i sprzedać. No i to w sumie tyle, jeśli chodzi o sensowne pytania. Niewiele ich było. No i tym samym dochodzimy do konkluzji całego Campfire'a chatu, więc proszę bardzo, oto 7. sezon przed państwem i zmiany, które wraz z nim wejdą do trzonu gry. No i co mogę powiedzieć? No tak jak powiedziałem wcześniej, no jestem totalnie zawiedziony. I teraz może trochę też rozszerzę, dlaczego jestem zawiedziony, bo dużo osób nawet pisało mi komentarze pod filmiku z PoE, gdzie tam, wiecie, ja wchodziłem w dyskusję, ci co regularnie oglądają moje filmiki, to wiecie, że ja lubię sobie porozmawiać w komentarzach, odpisuję na praktycznie każde komentarze, chyba że już serio jakiś filmik no mocniej się wybija i się zaczyna robić młyn straszny, to już mi ciężko to nadgonić, ale czytam wszystkie komentarze, nawet jak na nie nie odpowiadam i zawsze, jeżeli mam możliwość, to staram się odpowiedzieć, czasami nawet w jakąś głębszą dyskusję wejdę. No i właśnie widziałem pytania, dlaczego uważam, że ten sezon 7, bo już się tym dzieliłem w komentarzach pod filmikiem PoE, to będzie taka padaka. Skoro zapowiada się, że będzie najlepszy sezon w ogóle w Diablo 4, no bo w końcu to sezon drugi, tylko że jeszcze lepszy. Ja jestem trochę dopaminowym autystą i to trochę tłumaczy, dlaczego ja w dzisiejszych czasach nie jestem za bardzo fanem Diablo 2. Bo trzeba przyznać jedno Diablo 2, nawet jak za nim nie przepadacie, że tam marchewka jest niesamowita i robi niesamowitą robotę. Tylko dla mnie, nieważne jak marchewka by super nie była, to nie usprawiedliwia tego, żebym 2000 razy chodził farmić Bala, 2000 razy chodził farmić Mefista, non-stop robił w kółko te same aktywności.
Dla mnie marchewka nie jest w tym momencie wystarczająca. Dlatego dobrze mimo wszystko się bawiłem na początku w Diablo 4, bo jednak była różnorodność tych aktywności endgame'owych, które co prawda szybko się znudziły, ale no wiecie, teraz aktualnie w dodatku no mamy mimo wszystko, jak wiecie, spojrzycie na przekrój tego, co teoretycznie możecie robić w Diablo 4, no to jest sporo rzeczy, które można robić, jest sporo różnych od siebie aktywności. No ale z kolei w Diablo 4 bardzo kuleje ta strona marchewkowa, że tak naprawdę co z tego, że mam dużo tych aktywności, jak w sumie dochodzi do mnie po kilku, maksymalnie, nie wiem, 20 godzinach grania w sezonie, że nie mam po co tych aktywności robić. I Last Epoch miał podobny problem, znaczy odwrotny, ale podobny, bo Last Epoch z kolei no miał lepszą marchewkę dużo od Diablo 4, ale no gorszą od Diablo 2 i takiego Path of Exile, a przy okazji miał giga nudny endgame i to sprawiało, że w Last Epochu nie byłem w stanie wbić ani razu większego niż 70-80 level. No i do czego zmierzam po tym takim trochę przydługim wyjaśnieniu? Sezon 7 Diablo 4 to jest pewna niewielka iteracja sezonu drugiego i kawałek pierwszego. I dla mnie to jest jak bieganie na Bala po 2000 razy, ale nagle za 50 razem Bal ubrał śpioszki i jego skille mają inny kolor. Więc w gruncie rzeczy ja robię dokładnie tę samą aktywność. Ja biegam w pewnym sensie, przez to, że mam powtórzony sezon, to ja znowu się czuję, jakbym robił dokładnie to samo, co robiłem dwa sezony temu, czyli znowu jakby biegam w kółko na tego Bala, tylko Blizzard próbuje ukryć, że nie, no nie do końca, to nie jest wcale Bal, zobacz, on ma czułki, patrz, jego skille są fioletowe teraz, no to przecież nie jest Bal, to jest zupełnie inna aktywność, rozumiecie, jak taki trochę debil się poczułem, ja się trochę poczułem, jak Blizzard mi plunął w mordę, że no ja może się nie zorientuję, że ja robię ten sam content, no to jest gra sezonowa, ja chcę co sezon robić inne rzeczy. To, że gracze mam nadzieję, że w ogóle rozumiecie to, co chcę powiedzieć. To, że gracze polubili sezon drugi, to nie znaczy, że co jakiś czas, kiedy gracze już się wkurzą na aktualny stan Diablo 4, to macie wyciągnąć te zakurzone mechaniki sezonu drugiego, dmuchnąć na nie, przemalować i powiedzieć: masz, poczęstuj się, no lubiłeś sezon drugi, zobacz, tu masz sezon drugi, lepszy sezon drugi. Jakby, kurde, branie inspiracji i ulepszanie, ciekawe iterowanie pomysłów, które się przyjęli, jest super. Realizacja ich w innej formie, zastanowienie się, ej, dlaczego gracze tak bardzo lubili sezon drugi? Znajdźmy te elementy, które sprawiły, że sezon drugi był taki fajny i spróbujmy zrobić nowy sezon, żeby jednocześnie ten taki, wiecie, pierwiastek zabawy, co sprawiło, że one były zabawne, zostawić w tej grze. Nie, no lepiej wziąć drugi raz sezon drugi, odnowić go troszeczkę, może nikt się nie skapnie. No i to tyle, jeżeli chodzi o takie moje przemyślenia. Wiadomo, ja się parę razy myliłem co do PTR-ów, albo na odwrót, na przykład mówiłem, że PTR sezonu piątego zapowiada się świetnie, jak go grałem, okazało się, że byłem mega niezadowolony, po czym sezon piąty okazał się spoko. Więc tutaj też oczywiście może być tak, że to, co mi się wydaje na papierze, może się nagle okazać, że się będę super bawił w sezonie siódmym, no w końcu sezon drugi był fajny. Ale mimo tego, że jest szansa, że się będę dobrze bawił na początku, to mam wrażenie, że bardzo szybko mnie ten sezon znudzi, no bo bardzo szybko dotrze do mnie, że już to gdzieś widziałem, już to kiedyś w tej grze robiłem.
Tak jak mówiłem, pogram pewnie w niego 3 dni, ponieważ 6 grudnia startuje beta Path of Exile 2, no i wtedy będę całkowicie pochłonięty. Jeżeli ktoś będzie chciał zobaczyć, jak gram w Path of Exile 2, to zapraszam na Twitch TV darthian Podłoga. Na pewno myślę, że zarwiemy nockę tego 6 grudnia przy tym PoE. No i to tyle. Nie planuję ogólnie, szczerze mówiąc, zbyt dużo czasu poświęcić sezonowi siódmemu PTR. Oczywiście Diablo będzie się dalej pojawiało na kanale, będę dalej śledził rozwój tej gry, bo kurde, no lubię jednak gdzieś tam w sercu tę grę. Chciałbym dla niej jak najlepiej, jestem jej nadal ciekaw, ale szczerze mówiąc, no aktualnie po tym, jakie Blizzard wprowadza zmiany, to mam wrażenie, że moja przyszłość z Diablo będzie wyglądała tak, że po prostu będę logował się tylko na dosłownie parę godzin, żeby obczaić nowy sezon i to tyle. To wszystko, co miałem do powiedzenia, tak trochę smutno na koniec. Darthian bez odbioru.